Witam bardzo serdecznie, jako że w zeszłym tygodniu zakończył się kolejny serial ze świata Star Wars, a więc The Book of Boba Fett, przyszedł czas na omówienie i podsumowanie sobie tego sezonu. Na samym początku ostrzegam, ten materiał będzie zawierał spoilery z całego sezonu tego serialu, no i oczywiście przypominam, że opinie i spostrzeżenia, które wygłoszę, to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia i każdy może mieć inne zdanie na dany temat, co nie znaczy, że jedni mają rację, a drudzy nie. Jest to z jednej strony oczywista sprawa, z drugiej strony wiemy jednak, jak wygląda dzisiaj kwestia oceniania i wypowiadania się na jakiś temat w internecie, więc myślę, że warto o tym przypomnieć. Dobrze, skoro wstęp mamy już z głowy, to przejdźmy do omówienia serialu o Bobie Fetcie, zresztą nie tylko o nim, ale o tym nieco później. Na wstępie chciałbym jeszcze powiedzieć, że przed startem serialu nie miałem jakichś specjalnie wygórowanych oczekiwań. Chciałem zobaczyć, jak Boba Fett powoli zdobywa władzę na Tatooine i w całym tym świecie przestępczym i jednocześnie zobaczyć jakąś znajomą twarz, na przykład jednego z łowców nagród stojących na mostku egzekutora w Imperium kontratakuje. Chciałem również, aby serial skupił się na Bobie i rozwinął go jako postać, albo raczej zrobił z niego jakąś postać, bo umówmy się, Boba Fett w oryginalnej trylogii miał rolę dobrze wyglądającego łowcy nagród i tyle. Został zapamiętany głównie przez pryzmat swojego wyglądu, a nie osobowości. Tak więc przed serialem twórcy mieli tak naprawdę jedno konkretne zadanie – nadać cechy osobowości i motywację Bobie. I przechodząc już do samego serialu, dostajemy The Book of Boba Fett, czyli serial bardzo nierówny, dziwny, który mam wrażenie jakby był trochę dwoma serialami w jednym, ale po kolei. Serial przez pierwsze odcinki skupia się na Bobie, co nie jest wcale tak oczywiste, biorąc pod uwagę dalszą część sezonu, dlatego wolę to zaznaczyć, i pokazuje wydarzenia dziejące się zaraz po szóstej części Gwiezdnych Wojen. Boba wydostaje się z Sarlaka, leży na pustyni bez swojej zbroi i zostaje zabrany przez Tuskenów. I tutaj muszę powiedzieć, że o ile spodziewałem się takiego obrotu spraw, to nie sądziłem, że twórcy odwalą tak dobrą robotę z ukazaniem przemiany samego Boby, ale również z ukazaniem nam Tuskenów, zagłębienie się w ich kulturę i specyfikę. Nie sądziłem, że tak bardzo zacznie mi na nich zależeć, zwłaszcza po tym, jak na samym początku potraktowali Bobę. I właśnie, jeśli chodzi o głównego bohatera, to obserwujemy tutaj jego przemianę. Widzimy sceny, kiedy Boba był małym chłopcem, który nie miał bliskich, a ojciec, który i tak często zostawiał go samego na Kamino, szybko zginął i Boba musiał radzić sobie sam. To jednak zmienia się, kiedy spędza czas z Tuskenami, zaczyna rozumieć wartości rodziny i przynależności do grupy i są to wątki, które moim zdaniem serial potraktował znakomicie.
Pierwsze dwa odcinki, poza flashbackami, pokazują także Bobę w nazwijmy to teraźniejszości. Widzimy, jak stara się kontrolować imperium, które zostawił po sobie Jabba i Bib Fortuna. Rzecz, która podobała mi się w tym aspekcie, to to, że Boba nie ma pojęcia o tym, jak powinien sprawować władzę. Musi dowiadywać się wielu rzeczy albo od Fennec, albo od postaci takich jak Garsa Fweb. Swoją drogą znakomicie zagrana postać i jedna z najlepszych nowych postaci w tym serialu. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o świetnej scenie pojawienia się Huttów razem z Black Krrsantem, który jest świetnym nawiązaniem do komiksów. O ile nie mam większych problemów z samą akcją i fabułą w tej linii czasowej, o tyle momentami razi po oczach drobna niekonsekwencja względem The Mandalorian. Boba w pierwszym odcinku, mówiąc kolokwialnie, dostaje oklep od wojowników, którzy zostali wynajęci. I o ile rozumiem tę scenę w kontekście tego serialu, jest tutaj motyw leczenia ran przez Bobę w Bakcie, tak jest to trochę sprzeczne z Bobą, który dosłownie parę dni wcześniej sam poradził sobie z armią szturmowców na Typhonie, ale na to oczywiście można jeszcze przymknąć oko. I teraz przechodzimy do trzeciego odcinka, który niestety moim zdaniem dość kiepsko zamknął wątek Tuskenów oraz Huttów, a więc najlepsze elementy serialu jak do tej pory. Wybicie Tuskenów przez, jak się później okazało, Pajków było z jednej strony zrozumiałe dla historii Boby, z drugiej strony uważam, że było zbyt szybkie, biorąc pod uwagę to, ile czasu spędziliśmy z ludźmi pustyni wcześniej. Wątek Huttów też został ucięty trochę bez pomysłu, po prostu wystraszyli się Pajków i tyle. Jedna rzecz, która na pewno podobała mi się w tym odcinku, to walka z Santo w pałacu, aczkolwiek tutaj też miałem wrażenie, że scena była trochę dziwnie poprowadzona. Wielki Łuki tak po prostu wchodzi sobie do pałacu i wyciąga Bobę z bakty. Okej, rozumiem, że Fennec ucięła sobie drzemkę w tym momencie. Na szczęście sytuacja zostaje uratowana przez potężny gang modów, czy jakoś tak. I tutaj chciałbym wyjaśnić pewną rzecz. Nie mam absolutnie problemu z tymi postaciami, wyglądają inaczej, ale przynajmniej wyróżniają się na tle reszty. Aktorsko również nie ma tragedii, natomiast uważam, że wystarczyłoby jakieś drobne wytłumaczenie w stylu przylecieliśmy z Coruscant i potrzebujemy pieniędzy. I nie byłoby żadnej dramy związanej z ich wyglądem. Po prostu ich styl nie pasuje do Tatooine i to jedyne, co bym zmienił. No i oczywiście przyspieszyłbym nieco ich śmigacze, bo pościgowi na końcu odcinka brakowało tempa. Dodatkowo w odcinku tym Boba dostaje w prezencie Rancora. Muszę o tym wspomnieć, ponieważ jest to ważne dla tego serialu. Czas na czwarty odcinek, który był głównie poświęcony poznaniu się Boby i Fennec Shand oraz wyciągnięciu Fire Spraya z hangaru pałacu Jabby. Odcinek był ok, tak naprawdę ciężko cokolwiek o nim powiedzieć. Na pewno mi osobiście przypadł bardziej do gustu niż ten poprzedni i fajnie było zobaczyć znowu legendarny statek Fetta. Szkoda tylko, że pierwszy i ostatni raz w tym sezonie, co dla mnie jest zdecydowanie minusem serialu.
I w tym momencie przyszedł czas na pewną zmianę, jako że Boba i Fennec swoim dialogiem w końcówce czwartego odcinka zapowiedzieli Dina Djarina, a więc głównego bohatera serialu The Mandalorian. Trzeba pokazać, co słychać u naszego ukochanego Mandalorianina i poświęcić mu chwilę. Całe dwa odcinki. Tak, zgadza się, serial The Book of Boba Fett poświęca dwa pełne odcinki w siedmiodcinkowym sezonie na inną postać i jej cały wątek z innego serialu. I tutaj chciałbym podkreślić, że ja naprawdę rozumiem fanów, którzy najzwyczajniej w świecie cieszą się z oglądania znanych postaci na ekranie i nie mają podejścia tak analitycznego jak inni. Natomiast moim zdaniem, biorąc pod uwagę finałowy odcinek, był to ogromny błąd twórców, aby w ten sposób opowiedzieć sezon dwa i pół The Mandalorian. I nie zrozumcie mnie źle, odcinek piąty, reżyserowany przez Bryce Dallas Howard, jest naprawdę bardzo dobry. Rzeźnia dosłownie i w przenośni na początku odcinka, ukazanie zniszczenia Mandalory czy budowania myśliwca z Naboo to świetne sceny, ale nijak nie mają się do serialu, który oglądaliśmy przez pierwsze cztery odcinki. I do tego pojawia się oczywiście wątek Grogu. Twórcy czy studio nie mogli chyba wytrzymać bez pokazania słynnego Baby Yody, więc przez piąty odcinek jest nam pokazywane, jak ważny jest to temat dla Dina, a w szóstym odcinku poświęcamy temu mniej więcej trzydzieści minut odcinka. Na etapie szóstego odcinka nie ukrywam, że byłem lekko zszokowany, jaką drogę obrał nagle ten serial. Z jakiegoś nieznanego mi powodu oglądamy Luke'a Skywalkera, który szkoli Grogu i po raz kolejny to powiem, to są naprawdę urocze sceny, ale nie pasują do tego konkretnego serialu. Tak naprawdę cały ten wątek można by albo pominąć, albo przenieść gdzie indziej i nie zmieniłoby to absolutnie niczego w serialu, który, pragnę przypomnieć, jest o Bobie Fetcie. Ale żeby nie było tego mało, to wisienką na torcie jest Ahsoka, która z jakiegoś powodu pojawia się obok Dina i przypomina mu te wszystkie bzdety o tym, jak przywiązanie jest złe dla Jedi czy coś takiego. Zresztą Luke robi to samo, co jest absurdalne i szczerze powiedziawszy tematem do kompletnie osobnej dyskusji, więc nie chcę tego teraz poruszać, zwłaszcza że to serial o czymś zupełnie innym. Jako że Din stworzył mały prezent dla Grogu, to Luke daje mu wybór, czy chce podążać ścieżką Jedi, czy wrócić do Mando i z jakiegoś powodu to jest ostatnia scena przed wielkim finałem serialu The Book of Boba Fett. Aha, i by the way, w odcinku szóstym pojawia się Cad Bane i Cobb Vanth, nie wiem jak mogłem o tym zapomnieć. Przechodzimy płynnie do ostatniego etapu tego sezonu, a więc wielkiego finału. Przed tym odcinkiem nie ukrywam, że miałem bardzo małe oczekiwania i chciałem, aby po prostu odcinek skupił się na tytułowym bohaterze, a nie robił niepotrzebny fanserwis. I to poniekąd dostałem i szczerze powiedziawszy, pomijając wszelkie głupoty tego odcinka, byłem naprawdę zadowolony. Udało się twórcom dopiąć te wszystkie wątki i stworzyć w miarę satysfakcjonujące zakończenie sezonu. Na samym początku Boba i ekipa zbierają się w zniszczonej, nazwijmy to kantynie Garcy Web i z tego miejsca rozpoczynają otwartą walkę z Pajkami. Aha, no tak, Pajkowie są głównymi antagonistami tego serialu, jakby ktoś nie zauważył. I tutaj muszę wyróżnić kilka naprawdę udanych scen. A więc Din i Boba, którzy we dwójkę radzą sobie z przeciwnikami. Oczywiście wszystkie sceny z Rancorem są rewelacyjne, ale do tego chciałbym jeszcze za moment przejść. Jak i również ostatnia scena, kiedy Fennec zabija liderów stojących za całym tym zamieszaniem, była naprawdę dobra.
Ten odcinek ma w sobie dwa główne elementy. Jest to wcześniej wspomniany Rancor oraz Cad Bane, który miał naprawdę świetne wejście w poprzednim odcinku. Szkoda tylko, że przy tych wszystkich cameo z szóstego odcinka ta scena jakoś specjalnie się nie wyróżniła. O ile, tak jak wspomniałem, sceny akcji z Rancorem i Bobą są naprawdę dobre, tak serial nie do końca przygotował nas do takiego finału. Zamiast oglądać Luke'a czy Ahsokę, powinniśmy zobaczyć na przykład to, jak Boba uczy się ujeżdżać Rancora i wtedy finał byłby zdecydowanie lepszym payoffem tego wątku. Podobnie sprawa ma się z Bane'em. Z jednej strony konfrontacja z Bobą i ostateczne rozwiązanie tego sporu było moim zdaniem dobre, ale uważam, że powinniśmy dowiedzieć się nieco więcej o ich przeszłości i wzajemnych relacjach. Ale tutaj chcę podkreślić, nie mam absolutnie problemu ze śmiercią Cada Bane'a. Uważam, że zabicie go kijem tuskańskim przez Bobę jest świetnym i bardzo symbolicznym zakończeniem tej historii. Rzecz, którą muszę jeszcze pochwalić, to umniejszenie roli Dina w tym odcinku. Po dwóch poprzednich odcinkach bałem się, że Mando znowu przejmie stery i dostanie lepsze sceny niż Boba, ale na szczęście było odwrotnie. W odcinku pojawia się również Grogu, który wrócił do Dina i ma kilka scen, ale na szczęście wątek ten nie był na tyle forsowany w finale, żeby było to problemem. I w zasadzie tutaj mogę zakończyć omówienie tego sezonu, naprawdę dziwnego sezonu pod względem strukturalnym. Życzyłbym sobie, żeby Lucasfilm nie szedł drogą fanserwisu, a raczej skupił się na opowiedzeniu historii konkretnej postaci. I tutaj tak było, ale tylko do pewnego momentu. Tak czy siak oceniłbym ten sezon na takie solidne siedem na dziesięć. Generalnie było w porządku, ale jest sporo miejsca do poprawy. Nie chcę już niepotrzebnie przedłużać tego filmu, tak więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym serialu, czy się zgadzacie z tym, co powiedziałem, czy macie zupełnie inną opinię. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału po więcej tego typu treści. Kolejną recenzją na kanale będzie najprawdopodobniej Obi-Wan Kenobi, także myślę, że warto czekać. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.